Rodzina pani Janiny i pana Stanisława została włączona do paczki, ponieważ miała bardzo trudną i ciężką sytuację materialną. Dochód wychodził niewiele ponad 3 zł na osobę. Jest tutaj w tej rodzinie coś takiego, co mnie bardzo urzekło. Są to ludzie z empatią, taką serdecznością.
Ja wzięłam udział w akcji Szlachetnej Paczki właśnie w 2018 roku. W tym roku postanowiliśmy razem z moją firmą zorganizować taką wspólną szlachetną paczkę. No i powiem szczerze, że naprawdę to było dla nas bardzo fajne przeżycie, jakby też nas troszkę to zintegrowało. Przyjechałam tutaj razem właśnie z wolontariuszami, z harcerzami w dniu finału właśnie Szlachetnej Paczki.
<laughs> Paczki, no to ja już nie wytłumaczę tego, bo... No nie, tutaj się akuratnie tu siedziałam w tym, tu znosiły te pudełeczka tego. No tak złożyła ręce się, matko najświętsza. Gdzie ja to w życiu widziała? I tak nic nie mówiła i tak tylko przyglądała się i tego sobie myślę, no to już jest obsypaną wokół wszystkim. <laughs> Ale tych różnych tych żywnościowych to tam, matko, no wszystko jest, wszystko.
Przebywając tutaj po prostu zauważyliśmy, że są jeszcze jakieś potrzeby tej rodziny. Pomyślałam, że zorganizujemy jeszcze pomoc i postanowiliśmy wyremontować Państwu łazienkę. W międzyczasie okazało się, że jeszcze bardzo potrzebna jest pralka tutaj, więc kupiliśmy tą pralkę i pani Janinka już cieszy się z pierwszych prań.
Podróż z pralką wyglądała tak, że autem osobowym dojechaliśmy do Lipy i przepakowaliśmy ją na nasz cudownie uzdrowiony traktor. Przywieźliśmy tutaj pralkę do pani Janiny i pralka szczęśliwie, szlachetna funkcjonuje. Gdy byłem tutaj na pierwszym spotkaniu, pani Janina jeszcze nie była tak otwarta, a tak ze spotkania na spotkanie nasza relacja stawała się taka bardziej otwarta. Nawet bym szedł tutaj w kierunku takiej rodzinnej relacji.
Ale sobie myślę, taki młody gość, pan Miluś, o północy może przyjechać, bo się mi zdaje, że bardziej serdeczniejszy jak z rodziny. Także ja się bardzo dobrze, my się bardzo dobrze czujemy z nim.
Tutaj można naprawdę poczuć taki spokój, bo mimo tego, że mają trudności, jeśli mam czas i jeśli jestem w okolicy, staram się odwiedzać panią Janinkę i pana Stanisława. Naprawdę fajni i wspaniali ludzie. Warto czasem się zatrzymać i pomyśleć, że kurczę, no jest koło mnie ktoś, kto potrzebuje pomocy, no czego ja mam tego nie zrobić? Myślę, że to też jest ważne w życiu, żeby dostrzec tego drugiego człowieka i mu pomóc.